Mamy dużo zajęć praktycznych, czyli mamy warsztaty, mamy też takie zajęcia, mam wrażenie, rozwijające refleksyjność. Z mojego ostatniego semestru chyba takie, mam wrażenie, zajęcia przyjemne i dla mnie, i dla osób studenckich wyjątkowo, to były zajęcia, które po prostu nazywają się życzliwość. I kiedy uczymy się takiej życzliwości wobec innych, takiego empatycznego patrzenia na świat, na tą różnorodność, na to, że inni się od nas różnią i jak sobie z tym radzić, jak zarządzać tym, że inni się różnią, ale też, żeby dać sobie tą życzliwość wobec nas, tak, że nie musimy wszystkiego wiedzieć i musimy, no, dopóki myślimy o tym, myślimy o wszystkim tak, że się uczymy, rozwijamy, no to właśnie idziemy w tym dobrym kierunku. Więc te zajęcia no, są takim miksem po prostu refleksyjności o sobie, tej właśnie psychologicznej, tej takiej społecznej wrażliwości, myślenia o tym, jak angażować społeczeństwo i też takiego spojrzenia krytycznego na makrostruktury, tak? Jak możemy zmieniać to, co nam tutaj politycy spróbują sprzedawać.